Kryształy kowalencyjne. Atomy, które łączą się ze sobą wiązaniami kowalencyjnymi, nie zawsze tworzą odrębne cząsteczki. Czasami tworzą struktury przestrzenne, które są złożone z niewyobrażalnie wielkiej liczby atomów, które są powiązane wzajemnie wiązaniami kowalencyjnymi. Takie struktury to właśnie kryształy, e, kowalencyjne. Wskutek, e, silnych oddziaływań między atomami kryształy kowalencyjne różnią się właściwościami fizycznymi od związków kowalencyjnych o strukturze molekularnej. Wiele pierwiastków występuje w kilku różnych odmianach, em, takich kryształów, które różnią się sposobem powiązania ze sobą atomów i strukturą wewnętrzną. Czyli na przykład jak mamy, e, węgiel, to, e, powiązane ze sobą atomy węgla, e, w takim krysztale mogą, e, być w różny sposób ułożone i dlatego, e, mamy takie różne odmiany, e, kryształów, e, które są zło-, zbudowane z tego samego pierwiastka, e, i to są tak zwane odmiany alotropowe. E, zaraz na następnym slajdzie, e, pokażę, jak węgla-, jak wyglądają odmiany alotropowe, e, na przykładzie, e, węgla. Przykładem, e, związku, e, chemicznego, który tworzy kryształy kowalencyjne, jest, e, tlenek krzemu cztery, czyli S i O dwa. I, e, w tym związku, e, jest tak, że każdy atom krzemu o hybrydyzacji S P trzy łączy się z czterema pojedynczymi atomami, e, tlenu, wiązaniami kowalencyjnymi, e, które mają różnie, również hybrydyzację, e, S P trzy, e, i te tleny są, e, umieszczone w takich narożach czworościanu foremnego i każdy z tych atomów, e, tlenu, e, łączy się drugim wiązaniem kowalencyjnym z innym atomem, e, krzemu. Tak jak widać tutaj na tych kulkach, każdy czerwony atom tlenu, e, ło-, jest połączony też z atomem krzemu wiązaniem kowalencyjnym. I w ten sposób, e, w ten sposób, e, mamy tutaj ułożenie tych atomów. Tak jak tutaj pokazano, taki mały fragment tej całej struktury. Tutaj jest już większy fragment, e, wewnętrznej struktury tego kryształu. I, e, w ten sposób właśnie powstaje taka struktura, która składa się z niewyobrażalnie wielkiej liczby atomów krzemu i tlenu. Tutaj widzicie, że jest to taka naprawdę wielka ilość tych atomów i to tworzy właśnie, e, kryształ kowalencyjny.
I nie ma w tym krysztale odrębnych cząsteczek, które się przyciągają wzajemnie oddziaływaniami międzycząsteczkowymi, tylko te atomy wiążą się ze sobą w tej sieci krystalicznej wiązaniami kowalencyjnymi. A ten wzór sumaryczny tego tlenku krzemu określa tylko wzajemną proporcję atomów krzemu i tlenu w tym krysztale. I ten wzór sumaryczny oznacza, że na jeden atom krzemu przypadają dwa atomy tlenu i w żadnym wypadku nie jest tak, że ten tlenek krzemu to jest taki jeden atom krzemu i dwa atomy tlenu, tylko bo jest ich w tym krysztale, tak jak tu pokazywałam, niewyobrażalna ilość, czyli bardzo duża. W związku z taką budową te związki o strukturze kryształu kowalencyjnego są w temperaturze pokojowej ciałami stałymi i charakteryzują się bardzo wysokimi temperaturami topnienia. Nie rozpuszczają się, praktycznie w niczym się nie rozpuszczają. Są bardzo twarde i odporne na zniszczenia mechaniczne. Tlenek krzemu, o którym tutaj mówiłam, który nazywa się też kwarcem, topi się w bardzo wysokiej temperaturze tysiąc siedemset trzynaście stopni i jest to jeden z najtwardszych minerałów. Odmiany alotropowe pierwiastków. O odmianach alotropowych mówiłam już też przed chwilą, że niektóre pierwiastki występują w dwóch albo więcej formach, które różnią się strukturą wewnętrzną i właściwościami fizycznymi, co za tym idzie. I są to odmiany alotropowe. I przykładem takiego pierwiastka, który ma więcej niż jedną taką odmianę kryształu, to jest węgiel i on występuje w wielu odmianach alotropowych i tymi odmianami są na przykład tutaj przedstawione na rysunkach diament, grafit, nanorurki, tutaj mamy przykład nanorurki, fulereny i na przykład też grafen. Myślę, że o nanorurkach, fulerenie i grafenie być może nawet nie słyszeliście, ale o diamencie i graficie myślę, że na pewno każdy z Was słyszał. W związku z tym, że to są takie bardziej popularne i, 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 i bardziej znane wszystkim odmiany alotropowe, to o tych, o tych odmianach powiemy sobie nieco więcej. Najpierw o diamencie. Tutaj widzimy strukturę tego fragmentu kryształu diamentu. W diamencie wszystkie atomy węgla mają hybrydyzację S P trzy. Każdy z tych atomów węgla łączy się czterema wiązani-, wiązaniami kowalencyjnymi typu sigma z czterema innymi atomami węgla.
a te łączą się w podobny sposób z kolejnymi atomami węgla i tak dalej. Powstaje regularna struktura kryształu kowalencyjnego, w którym każdy atom jest związany z czterema sąsiadami rozmieszczonymi wokół niego w narożach czworościanu foremnego. Ponieważ wiązania węgiel-węgiel są bardzo mocne, kryształ diamentu jest bardzo twardy i uważa się go w ogóle za najtwardszy materiał, jaki jest znany człowiekowi. Na przykład takie sproszkowane diamenty wykorzystuje się do produkcji materiałów ściernych, końcówek wierteł, czyli to jest bardzo, bardzo twardy kryształ. Diamentu nie można stopić pod normalnym ciśnieniem. Jeżeli go ogrzejemy powyżej siedmiuset stopni Celsjusza, to przekształca się stopniowo w grafit. No i diamenty pewnie kojarzycie jako ozdoby. Kryształy diamentu są ogólnie przeźroczyste i wykazują bardzo wysoki współczynnik załamania światła i po odpowiednim oszlifowaniu wykorzystuje się też je jako drogocenne kamienie, nazywa się je brylantami. To, co jest też ważne, to taka właściwość diamentu, że on nie przewodzi prądu, w przeciwieństwie do grafitu. Zaraz o tym powiem, to jest bardzo ważne. Dlaczego nie przewodzi prądu diament? Bo wszystkie cztery elektrony walencyjne każdego atomu węgla są zaangażowane w wiązanie kowalencyjne, dlatego w tej strukturze nie ma tutaj wolnych elektronów, które mogłyby przewodzić prąd. Grafit przedstawiony jest tutaj i on ma już inną strukturę. I tą różnicę w tej strukturze już widzimy gołym okiem, bo budowa grafitu to jest, są takie warstwy. I każda warstwa składa się z takich sześciokątnych struktur, które są zbudowane z atomów węgla. Atomy węgla są schybrydyzowane S P dwa. Trzy orbitale S P dwa zorientowane względem siebie pod kątem sto dwadzieścia stopni są zaangażowane w wiązanie kowalencyjne typu sigma z sąsiadującymi atomami. I tutaj właśnie widzimy takie arkusze. Każdy atom ma też nieshybrydyzowany jeden orbital P, który jest prostopadły do tej płaszczyzny. Jest on obsadzony czwartym elektronem walencyjnym. Takie boczne nakładanie się tych orbitali każdego z atomów węgla prowadzi do delokalizacji elektronów P, które mogą się swobodnie poruszać między tymi warstwami w obrębie całego kryształu. I to tylko dzięki temu ten grafit jest dobrym przewodnikiem elektryczności Co się na przykład wykorzystuje w elektrodach wykonanych z tego materiału? Także to jest bardzo ważne, że w porównaniu z diamentem grafit przewodzi prąd. Jest to związane z tym, że tutaj atomy węgla mają hybrydyzację S P dwa i zostaje jeszcze jeden nieshybrydyzowany orbital prostopadły do płaszczyzny i na nim mamy te dodatkowe elektrony, które tutaj mogą się przemieszczać wzdłuż tych warstw. Jeśli chodzi o odległość między tymi warstwami, a odległościami między tymi atomami węgla, to odległość między warstwami jest większa niż długość tego wiązania węgiel-węgiel i skutkiem tego ten grafit ma niższą gęstość niż diament, bo te warstwy oddziałują ze sobą. Widać, że te warstwy nie są ze sobą w żaden sposób powiązane wiązaniami. One oddziałują ze sobą za pomocą jedynie słabych sił dyspersyjnych i mogą one dzięki temu się przesuwać, tak jakby ślizgać względem siebie. No i z tego względu grafit jest materiałem wyjątkowo miękkim i on się stosunkowo łatwo ściera. No i te właściwości mają znaczenie w wykorzystaniu grafitu, na przykład w smarach, które w smarach się używa grafit, bo on obniża tarcie między częściami maszyn. No i grafit to myślę, że najbardziej Wam znane zastosowanie to jest na przykład do ołówków, to, że on się właśnie tak łatwo ściera, to dlatego wykonuje się ołówki z grafitu. I tutaj w tabelce jest takie podsumowanie tego, co mówiłam, czyli porównanie właściwości odmian alotropowych węgla, tych dwóch najważniejszych, czyli diamentu i grafitu.